I nie przedłużając, chciałabym zaprosić naszego kolejnego prelegenta, pana doktoranta Olgierda Lech Dobrowolskiego ze Szkoły Doktorskiej Uniwersytetu w Białymstoku, który wygłosi referat pod tytułem Funkcjonowanie i ściganie liderów rosyjskojęzycznej przestępczości zorganizowanej w Gruzji, Rosji i Ukrainie.
Dzień dobry, dziękuję bardzo. Prosiłbym o potwierdzenie udostępnienia ekranu.
Tak, jest widoczne.
Dziękuję serdecznie. Tak więc witam serdecznie wszystkich Państwa oraz dziękuję organizatorom za możliwość zabrania głosu na dzisiejszej konferencji. W ramach swojego wystąpienia przedstawię temat funkcjonowania i ścigania liderów rosyjskojęzycznej przestępczości zorganizowanej w Gruzji, Rosji i Ukrainie. Na samym początku warto ująć w ramy teoretyczne podstawowe pojęcie, na którym skupia się referat. Tak więc, zgodnie z definicją sformułowaną przez profesor Katarzynę Laskowską z Uniwersytetu w Białymstoku, rosyjskojęzyczna przestępczość zorganizowana to całokształt przestępstw popełnianych przez obywateli byłego Związku Radzieckiego zarówno na poziomie międzyregionalnym, czyli na terenie państw powstałych po jego rozpadzie, jak i na poziomie międzynarodowym, czyli poza granicami tego obszaru, działających w hierarchicznie zorganizowanych, bardzo dobrze zakonspirowanych i zabezpieczonych przed demaskowaniem, w tym również za pomocą korupcyjnych powiązań z przedstawicielami aparatu władzy, grupach istniejących samodzielnie lub będących elementami bardziej złożonej struktury przestępczej, zmierzających do osiągania zysku lub władzy. Tak jak w przypadku każdej innej przestępczości zorganizowanej, tutaj również niezwykle istotną, wręcz kluczową rolę pełni hierarchia oraz odpowiednio liderzy kryminalni, którzy jako przywódcy stanowią największe zagrożenie i jednocześnie są najważniejszym celem i obiektem największego zainteresowania organów ścigania. Wyszczególnienie trzech państw wymienionych w tytule, czyli kolejno Gruzji, Rosji i Ukrainy, jest podyktowane krokami, które te państwa kolejno po sobie podejmowały w kierunku przeciwdziałania i zwalczania najważniejszej kategorii liderów rosyjskojęzycznej przestępczości zorganizowanej, czyli tak zwanych worów w zakonie, w dosłownym tłumaczeniu z języka rosyjskiego złodziei w prawie. Niestety ramy czasowe wystąpienia nie pozwalają na głębsze pochylenie się nad genezą tego fenomenu, więc poprzestanę na krótkiej notce informacyjnej. Otóż jako kategoria przywódców rosyjskojęzycznego świata przestępczego w ogóle i przestępczości zorganizowanej w szczególności, wory w zakonie wyłonili się i utrwalili swoją pozycję prawie 100 lat temu w warunkach rozbudowanego systemu obozów pracy przymusowej pod zarządem Gułagu. Wytworzyli własny etos kryminalny, w tym rytuały inicjacyjne i specyficzny kodeks honorowy, tzw. Worowski zakon, czyli prawo złodziejskie. Najważniejszym w tym kodeksie, w kontekście dzisiejszego wystąpienia, był specyficzny zakaz publicznego zaprzeczenia zajmowania statusu wora w zakonie, nawet dla ratowania życia lub zdrowia. Ale do tego jeszcze wrócimy w kontekście analizy przepisów karnych.
Pod koniec istnienia Związku Radzieckiego środowisko worów w zakonie zostało wyraźnie zdominowane przez przedstawicieli narodów kaukaskich, przede wszystkim Gruzinów. Ta tendencja zachowała się po dziś dzień. Zgodnie na przykład ze statystyką przedstawioną przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych Ukrainy w 2020 roku, z istniejących wówczas na świecie 557 worów w zakonie, aż 356 stanowili Gruzini. Na drugim miejscu byli Rosjanie w liczbie 129, po nich inne narodowości, w tym Ormianie i Azerowie. Z tego względu po rozpadzie Związku Radzieckiego w warunkach destabilizacji polityczno-społecznej i transformacji gospodarczej, które dotknęły większość byłych republik radzieckich, to właśnie w Gruzji wory w zakonie cieszyli się największymi wpływami i stanowili największe zagrożenie dla prawidłowego funkcjonowania społeczeństwa i państwa. Jednak ze względu na to, że Gruzja, znowuż podobnie jak większość byłych republik radzieckich, nie przeszła gruntownej transformacji politycznej i przez ponad dekadę niepodległości nadal była rządzona przez byłych sowieckich dygnitarzy lub ich zaufane osoby, dopiero po rewolucji róż z 2004 roku oraz dojściu do władzy prezydenta Michaila Saakaszwilego podjęto kroki w celu znaczącej redukcji przestępczości zorganizowanej w kraju. Uchwalono wówczas ustawę o przestępczości zorganizowanej i rekiecie z 2005 roku. Na marginesie dodam, że ustawę o tożsamej nazwie uchwalono nawet rok wcześniej, jednak ją pomijemy właśnie ze względu na to, że bardzo szybko została zastąpiona nową i już ona jest tym aktem prawnym obowiązującym po dziś dzień, choć z niektórymi nowelizacjami. Tak więc w artykule pierwszym określono cel tej ustawy jako wspieranie walki z przestępczością zorganizowaną, środowiskiem worowskim i rekietem oraz zapobieganie tym zjawiskom, a także walka z członkami środowiska worowskiego w obronie interesów prywatnych, społecznych i państwowych. Artykuł 3 ustawy definiuje szereg pojęć, czyli mówi nam, czym jest wspólnota worowska, członek wspólnoty worowskiej, worowska rozborka. Jest to taka specyficzna forma rozstrzygnięcia przez jednego członka wspólnoty worowskiej sporu pomiędzy dwiema lub więcej osobami i w ogóle kim jest wor w zakonie. Zauważymy, że w ustawie zdefiniowano szereg pojęć, ale nie określono odpowiedzialności karnej. W tym celu znowelizowano kodeks karny Gruzji. Odbyło się to w tym samym momencie. W ten sposób wprowadzono do niego artykuł 223 ze znaczkiem 1, kryminalizujący członkostwo we wspólnocie worowskiej oraz pozostawanie w statusie wora w zakonie. To było w roku 2005. Po roku w 2006 znowelizowano ten przepis, podwyższono mianowicie minimum pozbawienia wolności w obu przypadkach. I tutaj akurat należy wrócić do tego zakazu zaprzeczenia posiadania statusu wora w zakonie, bo właśnie w to postanowiły uderzyć gruzińskie organy ścigania. I tutaj cytując to, jak to wyglądało w praktyce, zobaczymy, jak to wyglądało. Wystarczyło zapytać podejrzanego, czy jest worem w zakonie. W przypadku jego faktycznej przynależności do tej kasty uzyskanie odpowiedzi twierdzącej miało być nieuniknione, stanowiąc podstawę do pociągnięcia do odpowiedzialności karnej.
W Gruzji nadal obowiązuje prawo, zgodnie z którym jeśli przyznasz się do bycia autorytetem przestępczym, musisz siedzieć. To działa w ten sposób. Wor w zakonie wychodzi z więzienia, podchodzą do niego i pytają, czy jesteś worem? On odpowiada tak, jestem worem. Zasady zabraniają zaprzeczyć. Potem odwraca się i wraca do więzienia. W kilku przypadkach autorytety przestępcze wypuszczono, po czym natychmiast wyjeżdżali. Nie pytano ich, czy są worami, ale postawiono im warunek opuszczenia terytorium Gruzji. W podobny sposób w 2015 roku na międzynarodowym lotnisku w Tbilisi aresztowano deportowanego z Rosji wora w zakonie Lewana Margiję. I znowuż cytat. Na opublikowanym przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych nagraniu wideo widać, jak policjanci podchodzą do Margii w poczekalni lotniska i pytają, czy jest worem i czy żyje według worowskich zasad. Margija odpowiada twierdząco, po czym policjanci zakuwają go w kajdanki. Tak to wyglądało. Oczywiście dla worów w zakonie było to totalnym zaskoczeniem. Niektórzy się odwoływali nawet przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka. Była taka sprawa Izeta Szlarby przeciwko Gruzji, ale w 2014 roku Trybunał jednak uznał, że te przepisy są zgodne z zasadami prawa karnego, niczego nie naruszają i są jak najbardziej uzasadnione skalą niebezpieczeństwa, które przedstawiają sobą wory w zakonie jako specyficzna odmiana mafii. I w ten sposób to funkcjonowało w ciągu 13 lat, po czym w 2018 roku doszło do ponownej nowelizacji zarówno ustawy, jak i kodeksu karnego. Jeżeli chodzi o ustawę, zaktualizowano brzmienie artykułu 3, rozbudowano niektóre pojęcia, niektóre dodano, na przykład tutaj widzimy, że dodano pojęcie worowskiego schodu, czyli zgromadzenie dwóch lub więcej osób lub porozumiewanie się między nimi w dowolnej formie, w tym za pośrednictwem komunikacji elektronicznej. To też był ukłon w kierunku tego, że wory w zakonie po prostu też korzystają z wszystkich dobrodziejstw cywilizacyjnych i zaczęli te swoje spotkanie przeprowadzać w formie zdalnej, za pośrednictwem wielu różnych komunikatorów. Znowelizowano również wspomniany wcześniej artykuł 223 ze znaczkiem 1, czyli znowuż podwyższono odpowiedzialność karną w postaci pozbawienia wolności. Znowu ten termin został zwiększony, ale wprowadzono też szereg innych artykułów, czyli kolejno 223 z znaczkiem 2, 3 i 4. Tak więc kryminalizowano udział w worowskim schodzie, kryminalizowane zostało poparcie dla działalności wspólnoty worowskiej, wyrażone właśnie ustnie, pisemnie lub w inny sposób publicznie. I także zostało kryminalizowane zwrócenie się do członka wspólnoty worowskiej albo wora w zakonie lub uzyskanie w wyniku takiego kontaktu korzyści majątkowej lub przewagi majątkowej. Więc widzimy, że to miało bardzo poważnie odizolować worów w zakonie od wszelkich możliwości wpływu na życie społeczne i jak najbardziej zniechęcić wszystkich do kontaktu z nimi. Tak zdecydowanie ściganie worów w zakonie w Gruzji spowodowało, że zaczęli masowo uciekać z kraju i pierwszym kierunkiem emigracji była właśnie Rosja.
Ze względu na to, rok po gruzińskiej nowelizacji rosyjski ustawodawca również postanowił podjąć podobne kroki, choć powstrzymał się przed wskazaniem z nazwy worów w zakonie. Zamiast tego kryminalizacji poddano zajmowanie najwyższej pozycji w hierarchii przestępczej. Uzupełniono już funkcjonujący wcześniej artykuł 210, czyli organizacja wspólnoty przestępczej, organizacji przestępczej lub udział w niej, o część 1.1, czyli udział w spotkaniu organizatorów, przywódców, liderów lub innych przedstawicieli wspólnot przestępczych, organizacji przestępczych i lub grup zorganizowanych. Wprowadzono też typ kwalifikowany pod warunkiem popełnienia określonych w tym przepisie czynów przez osobę zajmującą najwyższą pozycję w hierarchii przestępczej. Ponadto wprowadzono nowy artykuł 210.1, kryminalizujący już bezpośrednio zajmowanie najwyższej pozycji w hierarchii przestępczej, za co akurat teraz sprawcy grozi kara pozbawienia wolności na okres od 8 do 15 lat z karą grzywny w wysokości do 5 milionów rubli albo w wysokości wynagrodzenia lub innego dochodu skazanego za okres do 5 lat albo bez niej i z ograniczeniem wolności na okres od roku do lat 2. Ze względu na to oczywiście kolejnym kierunkiem migracji znowuż worów w zakonie była Ukraina. Należy wspomnieć, że już w 2009 roku podjęto tam nieudaną wprawdzie próbę nowelizacji opartej i wzorowanej o rozwiązanie gruzińskie. Chciano wprowadzić artykuł 256 ze znaczkiem 1 i kryminalizować posiadanie statusu złodzieja w prawie oraz przynależność do świata złodziejskiego. Ale wtedy to do skutku nie doszło, nie zostało przegłosowane. I powróciło na agendę już w roku 2020. Wówczas znowelizowano artykuł 255, czyli utworzenie, zarządzanie wspólnotą przestępczą lub organizacją przestępczą oraz udział w niej i dodano też typ kwalifikowany w postaci akurat popełnienia, dopuszczenia się tych czynów zabronionych przez osobę wywierającą wpływ przestępczy lub znajdującą się w statusie podmiotu wzmożonego wpływu przestępczego, w tym także w statusie wora w zakonie. I w notatce towarzyszącej artykułowi, czyli integralnej części ukraińskiego kodeksu karnego, zdefiniowano wpływ przestępczy oraz osobę posiadającą status podmiotu wzmożonego wpływu przestępczego, w tym status wora w zakonie. I taką osobą właśnie ma być, zgodnie z tym artykułem, z tą notatką, osoba, która dzięki autorytetowi, innym cechom lub możliwościom osobistym wywiera wpływ przestępczy i koordynuje działalność przestępczą innych osób, które wywierają wpływ przestępczy. Ponadto wprowadzono też szereg nowych artykułów, podobnie z rozwiązaniami gruzińskimi. Tak więc nowym artykułem był artykuł 255 ze znaczkiem 1, ustanawianie lub rozprzestrzenianie wpływów przestępczych. Również typ kwalifikowany uwzględniony dla osób mających status podmiotu wzmożonego wpływu przestępczego. Także wprowadzono artykuł 255 ze znaczkiem 2, czyli organizacja, pomoc w przeprowadzeniu lub udział w zgromadzeniu przestępczym, czyli tej tak zwanej schodce. I też kryminalizowano zwrócenie się do osoby, o której sprawcy wiadomo, że może wywierać wpływ przestępczy, w szczególności do osoby, która ma status podmiotu wzmożonego wpływu przestępczego, w tym status wora w zakonie. Tak więc, jeżeli ktoś by chciał, aby taka osoba mu pomogła załatwić jakiekolwiek sprawy, Podlega teraz karze wolności od lat 3 do 7 z konfiskatą majątku albo bez niej. Na tym działania państwa ukraińskiego się nie zakończyły i rok po tym, jeszcze w 2021 roku, dodatkowo Rada Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony Ukrainy wprowadziła sankcje przeciwko 668 liderom przestępczym, w tym 557 worom w zakonie, z czego 15 to byli obywatele Ukrainy, a reszta obcokrajowcy. Więc tutaj, wracając do poprzednich informacji, widzimy, że wprowadzono sankcje wobec wszystkich worów w zakonie znanych ukraińskim organom ścigania na świecie i też 111 innym zagranicznym tak zwanym autorytetom, czyli autorytetom przestępczym. Sankcje polegały na tym, że wszystkie ich aktywa na terytorium Ukrainy zablokowano, dokumenty związane z legalizacją pobytu anulowano i też zakazano im wjazdu do kraju. Tutaj mamy taką tabelę, którą ułożyłem, aby w sposób bardzo skondensowany ukazać przykład tego, jakie były podobieństwa, różnice i w ogóle chronologia tych kroków podejmowanych przez te trzy państwa, czyli najpierw jakby rozpoczęła Gruzja w 2005, później kolejno Rosja i Ukraina. W każdym z przypadków, co ciekawe, projekt ustawy do parlamentu, czyli inicjatorem tej nowelizacji był przywódca państwa. I tutaj widzimy, że w każdy przypadek był specyficzny, czyli Gruzini bezpośrednio kryminalizowali posiadanie statusu wora w zakonie i zostało to ocenione jako zgodne z prawem międzynarodowym przez orzecznictwo Europejskiego Trybunału Praw Człowieka. Rosjanie z kolei pośrednio kryminalizowali ten status, ponieważ nie nazwali worów w zakonie z imienia, co też uchroniło ich od zarzutów wprowadzania pojęć rodem z żargonu kryminalnego do kodeksu karnego i też pozwala na objęcie tym zasięgiem tego artykułu większe grono osób. No ale też spotkało się z krytycznymi uwagami ze strony środowiska prawniczego tej samej natury, że to było dosyć ciekawe, specyficzne rozwiązanie. Był szereg wątpliwości, niejednoznaczne oceny, ale jednak rosyjscy kryminolodzy akurat popierali swoje organy ścigania i swojego ustawodawcę. W tym uważali, że to jest uzasadnione. A na Ukrainie natomiast kryminalizacja samego posiadania statusu wora w zakonie była wprawdzie w pierwotnym projekcie ustawy wzorowanym na rozwiązaniach gruzińskich, ale poddana została krytyce kompetentnych organów i środowiska prawniczego i w ostateczności wycofana. Więc zostało to, co przed chwilą już przedstawiłem i omówiłem. Na tym dziękuję za uwagę. Jeżeli chodzi o bibliografię, korzystałem z monografii autorstwa profesor Katarzyny Laskowskiej pod tytułem Rosyjskojęzyczna przestępczość zorganizowana oraz Wory w zakonie w Związku Radzieckim i Federacji Rosyjskiej kryminologiczna analiza zjawiska oraz z kodeksów karnych Gruzji, Federacji Rosyjskiej i Ukrainy. Dziękuję Państwu serdecznie.
Dziękujemy również za wygłoszenie ciekawego referatu.